Ojej, jakie ładne kwiatełki mi urosły. Elo, elo, trzy dwa zero w ogóle, słuchajcie, tak się rozkręciłem, że zapomniałem, że to mi się nagrywa. Wchodzę na chwilę do domku, Boże, jaki ten mój dom jest cały czas taki sam. Yy, ale właśnie, właśnie, zapomniałem, miałem dzisiaj Nikolę odwiedzić. Ha, słuchajcie, może skoczę do niej, bo słyszałem, że wyzdrowiała po tych ostatnich zwariowanych syropach. Ej, co to za wielkolud tam? Co tu się z tymi ludźmi stało? Oni chyba poszli wszyscy do doktora i wzięli te złe lekarstwo. Dobra, słuchajcie, jeszcze szybko teleportuję do Nikoli. Yy... Dobra. I zobaczymy, co tam u niej słychać. A tak to słuchajcie, w naszym miasteczku się nic nie dzieje nadal. O, jest cisza. Cześć, Nikola!
O, cześć!
Co ty tu zasadziłaś?
A takie kwiatki sadzę normalnie.
Wow, ej, ty masz całe wokół domu prawie.
Ta przed chwilą zebrałam i teraz je podlewam, żeby mi znów wyrosły, wiesz?
Wow. Ej, słyszałem, że masz ten pokój dla Nelly gotowy już.
Tak, naszykowałam.
To prawda?
Mhm. A w ogóle się nie zapytałeś, czy wyzdrowiałam.
Słuchaj. No przecież widzę, że wyzdrowiałaś.
No.
Widzę, że wyzdrowiałaś.
A skąd wiesz? Może jestem chora?
Nie, bo super wyglądasz.
Ej, fajną mam bluzkę, kupiłam sobie, ale to jest taka moja nie stąd Meep City.
Pokaż. Epicka, wchodzimy. Uuu. Także słuchajcie, już teraz możecie zostawić łapkę w górę, subskrybować kanał Gramy.
Właśnie.
Wpadajcie na vlog Nicole T V i teraz po lewej stronie wyświetla się pięciu ostatnich subskrybentów, a my wpadamy do Nikoli.
Mhm. A co chciałeś zobaczyć?
Słuchaj, pokój Nelly chciałem zobaczyć, ale wiesz co, mam pytanko.
Pokój Nelly? To chodź. No.
Czy ty mieszkasz tutaj sama?
Tak.
Ty wiesz, ile to wszystko jest warte? Nie daj Boże, jaki złodziej by ci się tutaj...
No ale... Ta, złodziej.
No ja wiem, że w naszym mieście nie ma złodziei, ale...
Mhm. Ale patrz, ja nawet jakbym szła sobie tutaj, o, no to patrzę, te dwie osoby od razu dzwonię na policję.
No w sumie tak, byś widziała.
No widzisz?
No właśnie.
Mm.
No dziwnie.
Okej, chodź.
Dobra, no słuchaj, ale tutaj masz fajny pokój, tapetę, yy, nutek.
Mhm.
Ja ostatnio tu byłem u ciebie, ale nie chciałeś mi pokazać tego tajemnego pokoju jednego.
Jaki? Tak.
To tutaj było gdzieś?
Tak.
Wow, ale tu masz epicko. Można wejść?
<clears throat> Tak. I to tu.
Ale to jest fajnie.
Nie, czy widzieliście?
Wow. Ja cię!
Widzieliście już, patrz, to jest taka lampka.
Kotełek i leci.
Patrz. Ładna, nie? Jest ta lampka.
No. Ale fajna. Ej, a tutaj jest ten łóżeczko dla Nelly.
Tak, ale chyba wiesz co, muszę...
I króliczek tu sobie można usiąść i będę śpiewał.
Ale zmieniam...
I a kotełki dwa były sobie, tak?
Mhm. Ale zmieniam na różowe, wiesz? Znaczy, tak, ale nie teraz, bo jest niebieskie.
Zmieniasz na różowe? Aha, ale bardzo mi się podoba, bardzo ładny pokoik, także czekamy za Nelą. Wygadałem się, jak będzie miała na imię Nikoli siostra.
O nie.
A to miała być tajemnica.
Tata!
Dobrze, dobrze, tam w sumie dużo osób pewno nie będzie nas oglądało na Vlog Nicole T V, bo tam jeszcze będzie...
Mm. Wytniesz to, wkleisz taki dźwięk.
Nie, dobra, słuchajcie, lecimy dalej. No a słuchajcie, dobra, dowiedzieliście się pierwsi. Ci, którzy grają, yy, wpadają na kanał Gramy, to już się dowiedzieli, jak będzie miała na imię yy, Nikoli siostrzyczka. A ja się tym na raz zacząłem. Ale później się dowiecie też u Nikoli na odcinku specjalnym, który też będzie pewno już niedługo.
Właśnie.
Dlaczego tu mi jakieś tańce wyskoczyły?
Patrz, jaki tu ładny widoczek.
Ja nie chcę tutaj tańców. O, dobra.
Idziemy coś porobić, a cię oprowadziłam.
No idziemy. Ej, ja zapomniałem. Która jest godzina? Ja, ja muszę iść do pracy, ja na nockę idę do pracy.
Co?
No.
Nie, ale chciałam się pobawić. Patrz, ja mam tutaj takie o, że tu śpiewasz i tu wyskakujesz z sceny i możesz sobie tu iść.
Ale epicko. To się umówimy na sobotę, jak będę miał wolno, okej?
Tak, no.
Dobra, no to dawaj buźkę. Mua.
Mua.
I do zobaczenia później.
Pa.
Znaczy później, jutro może wpadnę.
Okej, pa.
Pa! O, już jest późno. Znowu muszę iść do pracy. I się zaczęła noc. Mogę okraść tych mało tutaj takich y, y, takich ludzkich tutaj ludzi, bo jestem złodziej, któremu się wiecznie nudzi. <laughs> Y, co tu mieszka jakaś Nikol? Ła, gdzie się robi? Ła. Wchodzę. Ło, jaka ona bogata! Co to jest? Co to robi? Ha, ha, ha. Ej, żeby to mnie nie zdradziło, bo pokazuje, że nas jest dwóch. Dobra, pierwsze co ukradnę to ten gigantyczny <laughs> haha, telewizor. <laughs> Gdzie jest mój worek? Dobra, mam na plecach. I abracadabra, ląduje ten telewizor w moim worku. Ba! <laughs> Dobra, sprzedam go, a niech tylko wyjdzie, to dostanie tutaj z tego miecza. Co by tu jeszcze było drogie? Wow, <laughs> co by tu jeszcze... Wow, jaka wieża! Słuchaj, ten telewizor sprzedam za dziesięć tysięcy i tą wieżę za dwa tysiące. Będę miał dwanaście tysięcy! No, ha, ha, ha. Uwielbiam takie złodziejstwa. No, co się rozejrzę jeszcze, co bym mógł tu zabrać? Ale nie, jednak biorę to. Yy, yy. W sumie już za dużo miejsca nie mam, ten telewizor taki wielki był.
Idę się rozejrzeć, może coś... Ta bieżnia będzie na pewno droga. Haha. Dobra, to słuchajcie, zrobię sobie szybki trening jeszcze. Ua! Nie mogę, o jest, ja, ja, jak jestem silny. <laughs> Dobra, koniec bzdur. Biorę tą bieżnię, dawaj do mojego wareczka. Raz, dwa, trzy, zmykasz ty. Super. Dobra, mam telewizor i bieżnię, myślę, że chyba z tego domu wystarczy. Ale jakaś dziwna cisza tutaj jest, tu nikt nie mieszka? Ło!
A, o, o.
Ła!
A! Kim ty jesteś?
Stój!
Kim ty jesteś? Stoję, stoję!
Stój i się nie ruszaj, bo użyję mojego miecza.
Stoję. Stoję.
Jestem najbardziej poszukiwanym złoczyńcą w Map Meep City. Tak. <laughs> I nie wiem, czy zauważyłaś, coś ci w domu zginęło. <laughs> Mało to.
Co? Gdzie mój telewizor?
Idę zamknąć cię do twojego pokoju. Idź przede mną, bo jak nie, to cię tutaj zobaczysz z tym mieczem.
Co? Nie, nie pójdę nigdzie.
<laughs> Mogę użyć swojej siły, poczekaj tylko chwilę.
Co?
Abracadabra, chcę, żeby w ciebie walnął mój laser. <laughs> Uciekaj lepiej, uciekaj! Dobra, uciekła. <laughs> Mam chwilę, żeby stąd zmyć się. <laughs> Dobra, słuchajcie, mam tyle rzeczy, że mogę ich to sprzedać spokojnie, a ona nigdy mnie już nie złapie. <laughs> Ła!
A!
O, już nie mam.
Hello!
Eee, eee. Cześć, miałem się właśnie drzemnąć, nie mam siły. Przeczytałem książkę fajną.
Cześć.
Cześć.
Teleportnęłam się do ciebie.
No cześć, co tam się stało?
Ale, ale to bez powodu, tato.
O, jedyna. Co się stało?
Tato. Stało się coś niedobrego.
Dostałaś jedynkę.
Nie.
To co jest gorszego?
Tata, ale, ale nie bądź zły.
To znaczy się?
No i ja, so, ja sobie wstałam rano, jak każdy człowiek, normalny człowiek, i poszłam się wykąpać do jacuzzi, no bo, no bo dawno się nie kąpałam.
No. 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 No, normalne, no normalne.
I ja sobie tak się, no, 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 no i, no i ja wychodzę, no i patrzę, tam jakiś ninja.
No ja sobie potrenuję w międzyczasie, no. No. Kto?
Ninja.
Ninja?
Tak, ale miał duży worek i zniknął mój ogromny gigant telewizor. Okradli mnie!
Ale ninja cię okradł?
Tak! On był przebrany za ninja, no bo był taki haja, haja, a był złodziejem.
Czyli udawał ninja i okradł cię, ale mówiłem ci, żebyś ochroniarza jakiegoś zatrudniła albo coś, to ty jesteś święcie przekonana, że nie, w Meep City nie ma złodziei.
<laughs> No.
O nie.
A mogę coś zjeść?
No chodź, wskakuj, no chodź, wskakuj, siadaj.
Zgłodniałam. Ale masz biedną kuchnię.
Zrobię ci coś do jedzenia, słuchaj, yy, zjedz coś i mam znajomego policjanta, mam do niego namiary, yy, co chcesz, żebym ci zrobił?
No.
I postaram się, pizzę ci wezmę.
No nie wiem, zrób mi pizzę.
I postaram się, słuchaj, yy, zadzwonię, no zadzwonię i może coś załatwię w tym, wiesz? W tym temacie, żeby ci pomógł odnaleźć go, tylko musisz pewno jechać do niego, albo słuchaj, ja, ja cię umówię, żeby on przyszedł do ciebie i ty opiszesz, jak on dokładnie wyglądał i co ci zginęło z domu, okej?
No. No, dobra.
Na tą chwilę, no widzę, jaka zła jesteś, na tą chwilę na razie ci nic nie mogę pomóc, jedynie co, to mogę się przeprowadzić do ciebie, żeby ci było raźniej.
Tak, jest nawet dla ciebie pokój. Tak, ale tak, to pomógł.
Dobra, to słuchaj, yy, to słuchaj ten, yy, tu, no nie mogę, ale poczekaj. O, dobra, wcinaj, po co mi ten puchar tutaj?
A.
Dobra.
Nie.
Pyszna pizza, ta, ta, także na, najedz się na razie, a ja już idę dzwonić do niego, dobra?
Mm. Dobra.
Dobra, to poczekaj chwilę. Tyry, tyry. Na Skype'ie zadzwonię do niego, dobra? Dobra. Tyt, tyt. Halo? Cześć, siemanko, elo, elo, z tej strony gramy, wiesz co? Dawno cię o nic nie prosiłem, ale mam pewien problem, bo moją córkę ukradli. No jak to ukradli twoją córkę? No wiesz co... Pff, twierdzi, że rano poszła się myć, brała prysznic, jak wyszła, to jakiś ninja był? I słuchaj, ten ninja jakiś wielachny telewizor ukradł. Ja nie wiem, co to, kto, kto normalny może ukraść taki wielki telewizor do worka? Przecież ten telewizor był tak ogromny, że ja nie wiem, jaki ten worek musiał być. No, to jest pewno ten, który nam uciekł z więzienia wczoraj. Ale ty nic nie mówiłeś, że uciekł ci ktoś z więzienia. No jak to? Wspominałem, wspominałem. To jest stary ninja magik. Magik? No magik, magik. On potrafi ukraść wieżę Eiffla. Jak wieża Eiffla, jak wieża Eiffla jest taka duża? Nieważne. Yy, gdzie twoja córka mieszka? No w Meep City ulica Różana trzydzieści siedem. Yy, dobra, powiedz jej, że jutro o świcie będę i, i z nią porozmawiam. Dobra, dobra, dzięki wielkie. Ło, idę Nikoli powiedzieć, słuchajcie, że hej, no już nie bądź taka smutna, słuchaj, dzisiaj może przenocujesz u mnie, a jutro skoro świt...
Cześć. Nie, gdzie ja mam spać?
Ja ci zaraz załatwię jakieś łóżko tutaj, może się położę na tym czerwonym albo na moim, ja się tu prześpię. I słuchaj, jutro idziemy o dziewiątej rano do ciebie i on przyjdzie.
Kto? Ten ninja?
No ten policjant, nie policjant, a już wiem coś na temat ninży.
A.
To jest ninja magik. On wczoraj uciekł z więzienia.
A Magika, wiesz co on zrobił? Ja nie chciałam iść do pokoju, on miał taki miecz, on był chyba jakiś czarodziejski czy coś, no ja nie wiem, poznałam, że się cały świeci, tak mruga.
No. No właśnie.
No i on takie zaklęcie wypowiedział i mnie odepchnął do pokoju.
No właśnie. Bo to on użył takich laserów jakby. Dobra, słuchaj, także słuchajcie, chcecie się dowiedzieć, co będzie w następnym odcineczku i czy nam się uda w końcu złapać tego złodzieja, czy mój kolega policjant nam pomoże. Także zostawcie koniecznie tysiąc łapek w górę i do zobaczenia w kolejnym odcineczku.
Łapki w górę. No.
A tobie już niech nie będzie smutno, także kładź się spać i jutro o dziewiątej idziemy. A my się z wami żegnamy, pa pa!